Zmianę. Ostatni czas u mnie to większe podsumowanie niż zwykle. Niby zawsze coś się w życiu kończy, a coś zaczyna. Ale w tym roku jakoś inaczej to się dzieje. Albo może po prostu ja to bardziej odczuwam. Dla mnie ten wrzesień jest sporą zmianą, bo dwoje z mojej trójki dzieci poszły do szkoły i trochę odzyskałam przedpołudnie. Uwielbiam moje dzieci, ale lubię też siebie. I wiem, że gdy nie zadbam o siebie, nie będę miała jak zatroszczyć się o nie. Zmiany są potrzebne. I wierzę, że każda zmiana długoterminowo wychodzi nam na dobre. Choć na początku jest nam w niej ciasno, niewygodnie, trochę nieswojo lub nawet bardzo nieswojo. To trochę tak jak z odlatującymi ptakami na zimę. Trochę ich brakuje, szczególnie na początku. Ale potem jakoś się z tym oswajamy. Zmiana jest dla mnie nauką elastyczności i przypomnieniem, że nic nie jest mi teraz tutaj dane na zawsze. Ani rzeczy, ani ludzie. Czasami robię sobie takie proste, wydawać by się mogło nic nieznaczące zmiany. To na przykład zmiana koloru kredki lub formatu, na którym maluję. Niby niewiele znaczy, ale otwiera nowe możliwości. Róż? A czemu nie? Ostatnio coraz więcej deszczowych dni. Albo jadę autem inną trasą, wybieram inną drogę na spacer. Spróbuj zrobić sobie czasem też taki eksperyment i zobacz, jak tobie z tym.
Tymczasem siadam z moim niespełna dwulatkiem i działamy razem, choć już nie mogę się doczekać na kolejny etap mojego macierzyństwa, na kolejną zmianę, czyli czas, gdy będę już sama w godzinach przedpołudniowych siadać do malowania, gdy moje bloki czasowe przeznaczone na pracę będą większe i bardziej przewidywalne. A póki co staram się korzystać z tego, co mam i działać optymalnie z tym, co mam teraz. I powoli, powoli nastawiać się na kolejny etap. Nie mieć wygórowanych oczekiwań, by wejść w tę zmianę łagodnie.
Słyszałam kiedyś taką opowieść, która została mi w głowie na dłużej. Dotyczyła ona dwóch przyjaciół. Jeden miał problemy życiowe, na co drugi miał mu poradzić. Napisz na kartce, to minie i powieś sobie w widocznym miejscu. Przyjaciele spotkali się po jakimś czasie i ten pierwszy powiedział: dziękuję ci za tą dobrą radę. Ta kartka była mi bardzo pomocna. U mnie już znacznie lepiej. Chyba powinienem ją zdjąć. Na co drugi odpowiedział mu: zostaw tę kartkę, bo to też minie. Dla mnie bardzo inspirująca opowieść, przypominająca mi, by cieszyć się tym, co mam tu i teraz. Nie czekać na lepszy czas. Jestem częścią przyrody i wiem, że zmiana to naturalna kolej rzeczy. Zatrzymuję kosmosy na dłużej. Są one dla mnie piękne i interesujące w każdej swojej formie. A ty? Czekasz aktualnie na jakąś zmianę? A może jesteś w jej trakcie?